Siemanko, naszła mnie taka refleksja, żebym to ja was przywitał w odcinku i pojechał do Kevina z samego rana, jeszcze przed robotą, zobaczył, co on robi i troszeczkę go zaskoczył. W tym momencie jest godzina ósma trzydzieści, jadę lekko spóźniony, ponieważ były ogromne korki, ale tym się nie martwmy, także zaraz jestem u Kevina, czyli Kevin to jest tutaj nasz szef. Za chwilę będę u szefa pod chatą, zapukam do niego i zobaczymy, co on robi, czy on jest w ogóle gotowy do pracy i pokażemy wam, jak wygląda nasz normalny dzień w Bullecie w piątek. Czyli mamy teraz na hali powinno nam stać trzy auta, z czego jeszcze jedno lub dwa dojadą na jakieś takie szybsze, że tak powiem, robótki. Także no co, zapierdzielam i pokażemy wam wszystko od podszewki, cały taki nasz dzień od A do Z, jak to wygląda. Bartek już jest na miejscu, czeka na klientów, dokańcza samochody, stoi tam S-klasa, stoi B M W X, nie, X trzy już zostało wydane. Stoi jeszcze Mercedes X, to jest ten no, taki nowy pick-up Mercedesa. I to, a i jeszcze stoi Caddy, którym robiliśmy wnętrze. Także no co, lecę i do zobaczenia na miejscu. Pokażemy wam dzisiaj nasz taki dzień codzienny, <laughs> jak to śmiesznie brzmi, jakby to nie było. Dostaliśmy od was komentarze, aby pokazać, jak to wygląda u nas od początku do końca dnia, czyli zrobić takie daily to za dużo powiedziane, no. No ale taką naszą codzienność, jak, jak ta nasza praca się zaczyna, jak się kończy. Pokażę wam też, może się uda gdzieś tam, jak odbierają klienci auta, oddają. Zaraz będziemy w robocie i lecimy z tematem. Dobra, szlaban mamy otwarty, jestem już u Kevina pod domem. Zabawimy się w kuriera, zobaczymy, czy w ogóle otworzy drzwi, czy odbierze domofon. Dzień dobry, kurier! Kurier, proszę otworzyć. Dobra, biegniemy, tylko nie pamiętam, które to piętro było. Dzień dobry, kurier!
Ósma w nocy jest, człowieku.
<laughs> Siema, słuchaj, wpadłem na pomysł, że nagramy dzisiaj cały dzień, jak wygląda u nas w pracy, także nie wiem, co ty masz na twarzy, ale szykuj się i lecimy.
Dobra, to wychodzimy dalej.
Gotowy do wyjścia?
Tak.
No to lecimy.
Ciekawe, czy chłopaki już w gotowości.
Nie wiem, gadałem, wow, wow, wow. Dzwoniłem do Bartka przed chwilą i powiedział, że generalnie już tam coś działa, zaraz będzie drugi Bartek i ciśniemy z tematem. Ja mam plan.
S już mamy gotowo praktycznie, nie?
S mamy gotową, także praktycznie została folia, Bartek już to kończy.
Folia jeszcze.
Kluczyk zwykle.
Czyli to jest ten nasz dwudziesty pierwszy wiek, tak?
Tak.
Otwieranie bramy manualnie.
No, zapominam ciągle kluczy z pracy.
A były wczoraj, jak sprzątałem, leżały. Dobra, siedzimy już w samochodzie Kevina, lecimy na robotę tak naprawdę. Weź troszkę powiedz, co my dzisiaj mamy do zrobienia, co mamy do skończenia.
Co my dzisiaj mamy do zrobienia? Mercedes S-klasa stoi.
On już jest skończony, tak.
Po korekcie powłoka nałożona, zostało nałożyć folię na lampę i na próg bagażowy.
To już Bartek pisał, że zaraz będzie to kończył generalnie, dokładnie.
To już Bartek robi w zasadzie, więc powinno być gotowe. No co, do, do dwunastej powinien być gotowy do odbioru.
Stoi jeszcze śmieszny ten Mercedes X. Śmieszny, nieśmieszny, no pick-up.
Tak, Mercedes Pickup. Tam też co zostało już pierwszy etap korekty zrobiony.
Jeszcze ja, wiesz co, wczoraj przy końcu pracy wyciąłem klapę do końca, czyli Bartek opierniczył całe auto dookoła.
Prawie. O.
Także zostało nam go wykończyć i co? I tam kleimy coś, czy...
I co? No i też powłokę, tak, kleimy też lampy, z tym, że z folią przyciemniającą.
No właśnie, żeby to jednak troszeczkę... A nie, czekaj, nie tylko lampy.
A jeszcze wniotki, wniotki.
Zapomniałeś? Wyciągamy wgniotki, ale jeszcze jest jedna rzecz.
Wniotki oklejamy jeszcze chromy na czarno.
Dokładnie, chromy będą całe zrobione na czarno w tym aucie, ich jest bardzo dużo. Na zderzakach właśnie, ma zderzaki chromowane.
No.
I tak naprawdę... Co, do wydania został nam Caddy, który miał robione wnętrze przez drugiego Bartka.
Tak, mamy dwóch Bartków teraz.
Bo właśnie jest dwóch Bartków teraz w firmie, także no krzycząc Bartek, dwie głowy podnoszą się do góry. No ale to zaraz się coś wymyśli, jakieś dwie ksywy osobne i, i damy radę. Co jeszcze?
Dokładnie. No i co? No w piątek ogólnie jest najbardziej takim stresującym dniem, bo często mamy dużo samochodów do wydania, klienci pieklą się, że, że na weekend chcą mieć piękne, błyszczące auto.
A my potem zostajemy po godzinach w piątek.
Tak. No ale niestety czasami bywa tak, że muszą poczekać do, do poniedziałku.
Dokładnie, więc jak będziecie od nas auto, do nas oddawali auto, to weźcie to pod uwagę, że oddając w czwartek czy nawet w piątek, nie zawsze to auto wyjedzie. Po prostu nie ma takiej mocy przerobowej i często dochodzi dużo dodatkowej roboty podczas po prostu oględzin auta już po umyciu, po dokładnym przejrzeniu każdego zakamarka, także
No tak jak w X-klasie okazało się, że całe auto tak jak tartka trochę wygląda, bo, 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 bo co? No było sporo osadów, trzeba było glinkować dosyć długo to auto.
no to nie jest mała kubatura.
No tak, to nie jest mały, mały samochód, także troszkę czasu też to zajęło. No i do tego wgniotki. Mateusz od gniotek przyjeżdża, no i nie wiadomo też ile mu to zajmie tak naprawdę, bo jeśli, jeśli zrobi to w miarę sprawnie, no to auto jeszcze powinno wyjechać dzisiaj. A jeśli, a jak nie, no to nie wyjedzie.
Jak nie?
Głowy.
No mów, no mów, w ogóle się nie stresuj.
Nie stresuję się, tylko nie pamiętam co miałem jeszcze dopowiedzieć sobie, żeby nie gadać bez sensu też.
Nie no, bez sensu gadanie też jest spoko, tylko ono musi mieć finalny sens.
No w sumie tak.
<laughs> Ej, jest już ciepły silnik?
Kurde, musimy wrócić.
Tak?
Znaczy albo, no dobra, ja już sam może wrócę.
Kiedy ten silnik będzie ciepły?
Eee, Jak jadę sam, to już by...
<laughs> No ale teraz jedziesz z widzami, można powiedzieć, także zaraz musimy szybkę lekko uchylić, wiesz?
<laughs> Tak.
<laughs> To jest rzecz konieczna. To słuchajcie, tak odbiegając od naszej roboty w, tutaj w garażu, w studiu, to Kevin ma tutaj czterolitrowe, przepraszam, cztery przecinek dwa litra V osiem z zrobionym wydechem, także też fajnie, jakbyście to usłyszeli. Jednak motoryzacja to zawsze jest z nami od samego początku. Sam mówiłeś, że od małego, no, no także więcej wam nie muszę nic mówić, zaraz sami usłyszycie.
Trzy, cztery. Telefonem jak nagrywam, to słychać, także i tym powinno być słychać.
Wszystko zgodnie ze sztuką i obowiązu- obowią- obowiązującymi normami prawa. Była ciągła.
To się wytnie!
Nie, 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 była ciągła, nie ma co się oszukiwać.
Jesteśmy już pod, pod studiem.
Ty, ale ogólnie aut jest więcej, no, także zobaczymy.
Zobaczymy, co tam jest, bo jednak więcej tej pracy niż mówiliśmy. Dochodzi nam jeszcze kija na przyciemnianie szyb i zabezpieczenie progów wewnętrznych, czyli tej części. Jako że jest to nowe auto, warto to zrobić, bo kobiety lubią czasami szpilkami obijać.
O, już nie szkaluj, już nie szkaluj. <laughs> Czołem.
Dzień dobry.
Siema.
Patrzcie, co robi.
O, jest.
Jak tam idzie?
Mały.
Pomału? No już zdecydowanie lepiej to wygląda, bo mieliśmy taką gniotę na wielkość jabłka prawie.
Myślę, że na większość piąchy.
I co mamy? Mercedesa mamy, ale Mercedesa już chyba widzieliście?
Próg wykleiłem, na lampę czekałem na ciebie, bo łapie po prostu.
Czy nie widzieliście? No. Aha. Próg, o którym mówiliśmy, jest już wyklejony. Możecie sobie zobaczyć. Tylko lampka chyba będzie, będzie potrzebna do tego, nie?
Myślę, że i w lampie będzie ciężko kamerą złapać.
No, o. Tutaj mamy krawędź progu, czyli zabezpieczony próg bagażowy. No przy wkładaniu bagaży często, często się zahacza o to miejsce, więc szkoda by było, żeby było podziałane.
Chce mi się mieć klimę tutaj.
<laughs> Mi też, ale to kosztuje.
No.
Chcesz, chcesz coś ładnego nagrać?
<laughs>
Idź tam na termometr zrób. Oglądam.
No powiedz coś, a nie będziesz kurwa kleił od razu.
Zabezpieczamy reflektory bezbarwną folią o właściwościach samoregeneracji.
Jak ty chcesz tu gadać, jak tam dzięcioł na...
Nie słychać.
Uwierzę, jak obejrzę, że tego nie słychać.
Dzięki temu będą ładne przez wiele, wiele lat.
Jaki zamysł na to miałeś? W tą, w tą stronę?
Zamysł miałem taki, zapiąć to i zaciągnąć tam.
No to znaczy ja wiem, ale jakąś którąś stroną myślałeś, żeby...
No właśnie tak jak masz teraz, bo to tak, tak, tak właśnie by pasowało, nie?
Aha, no to elegancko. No tak, tak właśnie średnio. <laughs>
Co? Dobrze jest chyba, czy nie?
Nie, to krótko.
Jak za krótko? W jakim sensie za krótko?
O, tak będzie chyba okej. Nie, no zobacz, za mała folia.
Ale my ją naciągnąć musimy.
No tak, ale tu się kurczę.
Aha.
No dobra, ale chyba wystarczy. Nie, dobra, powinno być okej.
Dobra.
Dobra, wo wodą. Wodą podlej. Śmiało, teraz kończymy oklejać reflektory i będziemy pić wódkę.
No i tyle. Ja słyszałem takie stwierdzenie, że gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. A czemu wy jedną lampę we dwóch oklejacie?
Bo jest ciepło.
Bo jest ciepło i jest...
Żeby nie powiedzieć inaczej.
<laughs> Powiedz.
Bartek też jest ciepły.
<laughs>
Nie, żartuję.
Ty, a ty, bąbelku, co robisz? Halo?
A czyszczę sobie.
A co ty tam czyścisz?
Pedały.
To Bartek ma w umowie wpisane, że czyściciel.
Weź, właśnie. Bartek jest czyścicielem. Ty jeszcze nie wiadomo.
Jestem Bartosz Czyściciel.
On czyści pedały i pali tęczę.
To jest bardzo pożądany efekt. I lampy mamy już zabezpieczone, znaczy jedną lampę.
No to została tylko druga i...
O, dwie zaraz będziemy mieć.
Kevin, o której będą montować tą klimę?
<laughs> Ale żarty dobre.
Słyszałem, że o dwunastej.
No, o dwunastej. dwunastego grudnia chyba.
Tylko muszę tak, muszę kucnąć tam, gdzie ty.
A tam gdzie ja, czy nie?
Ha?
Nie, tam gdzie ja nie.
A, tam gdzie ty.
A ja mam takie pytanie, nie stresujesz się, jak tak miliony naszych widzów yy, patrzą ci na ręce, jak docinasz?
Chciałbym, chciałbym pokazać jakiego ręce...
Właśnie mnie w tym upewniłeś.
<laughs> To patera.
<laughs> Nie.
Jak on to robi? Normalnie chirurg.
Będzie perfekcyjnie?
Ginekolog.
No.
Ogólnie po naszych usługach auto będzie wyglądało lepiej niż w dniu wyjazdu z salonu, no nie licząc tam jakichś e, odprysków na masy, no bo tutaj już tylko lakierowanie przy tym, no to e, zapraszam do oglądania stanu lakieru.
Wszystkie rysy mamy już usunięte. Jesteśmy teraz na etapie wykańczania lakieru, czyli usuwania ewent- ewentualnego mikromaringu czy hologramów. Możecie zobaczyć sobie, jaka jest teraz różnica. Lakier był dosłownie zmasakrowany, a teraz wygląda, jakby dopiero auto wyjechało z salonu. Nie ma dosłownie żadnej rysy. Z takich dodatkowych rzeczy dołożyliśmy jeszcze lotkę tutaj na klapie w tym Mercedesie, o co poprosił nas klient. No i dołożymy też jeszcze tam znaczki S pięćset. Skoro już taki, takie serce w takim aucie jest, no to warto to pokazać. To również dokleimy na klapę, skoro już takie serce jest w, w tym aucie, no to warto to pokazać.
Mam pytanko. Tym razem nie palisz peta, nie? A co robisz?
Sprite, to mogła być twoja reklama.
<laughs> A ty co? To samo. Jak nie papieros na siedząco, to picie na siedząco. Ale kula. <laughs> Co będziesz wróżył z tej kuli?
Twoją nie najlepszą przyszłość. Bliską nie najlepszą przyszłość.
<laughs> Ja już dostałem. <laughs> Jak to fajnie wygląda.
Tak, folię trzymamy do jutra. Ja tutaj będę siedział do jutra. Ewentualnie zostawimy Kaspra. Będzie siedział i trzymał.
<laughs> No na pewno.
Po czym
Nie śpię, bo trzymam folię.
Bartek, a ty na jakim etapie jesteś?
Na etapie oddychania rękawami.
Niedobry etap, zły etap. Pewna aktualizacja, mamy dziesiątą czterdzieści sześć. Pan Wgniotek puka i puka już tak od dwóch godzin. Bartek pada. No, od trzech, nie ma siły. No i generalnie Esa jest gotowa, zostało przetrzeć słupki. Kadik, jeszcze tak z dwa dni do Kadika. Nie no, a tak poważnie jest w pizdu gorąco. Mamy z dwadzieścia siedem stopni w środku i nie możemy wytrzymać, ale Bartek na to... Bartek potrafi na to zaradzić. Bo wyszedł.
Wystarczy zajarać szluga.
Bartek sobie poszedł zajarać szluga i jest szczęśliwy.
Lepiej być nie może.
Lepiej nie. Został nam jeszcze, o Jezu, jak tu jasno będzie. Chwilę. O. Nie pod słońce. Został nam jeszcze, została nam jeszcze zrobienia B M K, która jest tutaj, z tyłu. Oklejenie chyba czegoś. Co my tam będziemy oklejać, Bartek?
No coś z przodu będziemy oklejać. I tutaj jeszcze oklejamy nową kiję. Eee, też coś będziemy oklejać. Też nie wiem co. Przyjedzie szef, to się dowiemy. A szef... A szef będzie kiedy będzie, jak to zawsze z szefem jest. O. Czysty.
Dzień dobry.
O wilku mowa, a wilk tu. Czy ma pan dla nas coś dobrego?
No, ja zawsze się zjawiam. Zaraz będę miał.
Dobrze. Czekamy. Daj mu! Gościu! Daj mu!
A Bartek co robisz?
No patrzy.
Będziemy wycinać zaraz mocno.
A, wycinać będziesz.
Tak, pokażę mu.
Okej.
Na zmiany.
Co robisz? Będziesz wycinał?
Będę wycinał.
Będę grał w grę.
Dobra.
Ready. Co tam u ciebie?
Idę po flaszkę, bo nie da się wytrzymać przy tej temperaturze.
To zajebiście. Zobaczcie, to jest prawdziwy, porządny szef, a nie jakiś tam podrabianiec. Co ty robisz? Zaczniemy dzisiaj pracę?
Mhm.
Ty, słyszałeś?
Święty Mikołaj!
No i to jest kulturka w pracy.
Zobaczcie, bo się wytrzymać nie da dzisiaj.
Podziękował.
Malina z cytryną.
Dziękuję.
Będzie orzeźwiają.
Porsche.
Ło, no granat z pomarańczą. Zdrówko.
Trzeba chyba otworzyć najpierw, żeby się stukać.
No to, to weź mi otwórz.
Dwie, dwie maliny i dwie te.
No dziękuję. No a jeszcze, no.
A ty masz jakie?
Granat pomarańczy.
No.
Akurat taki, jaki chciałem.
No i no z cytrusami.
A.
Mm.
Mamy już przyciemnione szyby w kij.
I co dalej?
I są ciemne. A gdzie ciemno, tam przyjemno. Szyby w kij mamy już przyciemnione i są ciemne. Można zobaczyć. A, zamknięta jest. No ale tak wygląda przyciemniona szyba. I zabezpieczyliśmy progi. Nie zobaczycie tego dokładnie, bo, bo folia jest bezbarwna. Teraz zobaczymy, co robi Bartek przy Mercedesie X-klasie. Bartek! Chodź, pokażemy coś teraz z tego Mercedesu, skoro ze klasy pokazujemy, to, to zobaczmy.
A co ty chcesz pokazać, jak ja tu już kończę wycinać?
Kończysz wycinać. No to pokażemy jak.
Na przednich drzwiach masz pięćdziesiątkę zrobioną.
A, no to chodź, zobaczymy. Zobaczcie, tak wygląda wycięty lakier. Wycięty to znaczy najgrubsze rysy są już usunięte. Pozostało wykończyć ten lakier finiszowymi pastami. Widać mikroryski, które pozostawia po sobie właśnie, pozostawiają agresy, ag agresywne środki, takie jak no, yy, mocno ścierna pasta.
Dawaj tą pięćdziesiątkę może pokażemy, co?
Połączona z, połączona z futrem polerskim. Yy, tak. Tutaj możecie zobaczyć yy, różnicę.
O jest.
Kawałek drzwi mamy niezrobionych, jeszcze nieruszonych, a drugi kawałek już po, po wycięciu, ale jeszcze przed wykończeniem, czyli jeszcze tego połysku finalnego nie ma. Skoro już jesteśmy przy tym Mercedesie, może powie, powiemy, co, co przy nim robimy. Na pewno wieloetapowa korekta. Do tego będzie aplikacja powłoki ceramicznej Butterfly od Fireballa. Do tego zabezpieczymy reflektory folią bezbarwną oraz tylne reflektory również, z tym, że folią przyciemniamy, tak, folią przyciemniającą.
Przyciemniamy.
No i na szyby nałożymy powłokę hydrofobową, tak zwaną niewidzialną wycieraczkę, żeby czas jazdy w deszczu był znacznie milszy.
Co, już druga lampa i...
Tak, już druga.
I wyjeżdżamy są na zdjęcia, tak?
Tak, tak jest. Moja ulubiona część.
Zdjęcia.
Czekaj, podlejmy, bo się nie ślizgaj.
Ostatni etap już nam zostaje. Bartek przykręca rejestrację.
No tak, dwie, trzy, nie?
W sumie to ramkę.
No jeszcze w tej pogodzie, no to...
No, jasne.
Rejestracji na razie nie będę wrzucał, bo jeszcze go podkocimy, nie?
Tak, tak. Zaraz z Kevinem jedziemy na drugą stronę naszego studia. Nagramy, porobimy kilka zdjęć Mercedesa. A finalny efekt zobaczycie nie dość, że na nagraniach, to jeszcze u nas na fanpage'u na Facebooku. Będzie dobrze?
Będzie pan zadowolony.
No, dokładnie.
Średnio bym powiedział, tak średnio.
Kevin, przy takiej pogodzie to generalnie trzy koszulki na dzień to będzie mało, nie? A ty się pytasz o...
To będziecie chodzić bez, zrobimy tatuaże.
<laughs> Loga firmy wytatuujemy.
O!
Dobra, słuchaj szefo. W tym momencie przejeżdżamy samochodem na drugą stronę, robimy zdjęcia, nagrania i kończymy na dzisiaj Mercedesa. Co ty na to?
Cieszę się.
Cieszysz się? A z czego ty się cieszysz?
Ze wszystkiego.
No to jedziemy. Siadaj. Tylko... <laughs> Tylko wejronka schowaj.
To co, do Mercedesa teraz.
Dawaj, bo tutaj jest za głośno.
Dzisiaj bagawan mamy.
Babagan?
Babagan. No i teraz mamy już gotowego Mercedesa, przy którym będziemy robić zdjęcia i troszeczkę nagramy. Także Kacper, pokaż, jak wygląda. Co wy kurwa robicie na moim podwórku?
Spierdalaj, spierdalaj! Ja mam takie pytanie, Bartek, nie? Bo co podejdę, to wyjaracie fajki w tym miejscu.
To już jest któryś filmik.
Bo zawsze jak my łapiemy się za papierosa, to ty łapiesz się za kamerę.
Tak, dokładnie. I robisz to specjalnie.
<laughs> Nigdy w życiu. Jeden Bartek i drugi Bartek.
Niech się ustaw, żeby było widać.
Długo jeszcze będziesz to pił?
I wszyscy mówią klasyczne a. Kończymy dzisiejszy dzień. S K wyjechała, została X-klasa na poniedziałek już, ponieważ weekend trzeba odpocząć. Sprzątamy, no i co? No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba. Cześć. Co wy kurwa robicie na moim podwórku?
Kradniemy skąd?
Wypierdala! Czyli jeszcze tego połysku finalnego nie ma. Hehehe, kurwa. I co? Opadła szczena?
Rzuć szmatę w moją stronę. Tylko traf. <laughs> Nie, to mikrofon.